Cześć, z tej strony MotoUczyciel Mariusz Kurek. Witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale. Zapraszam do dzisiejszego odcinku, a w dzisiejszym odcinku będę Wam opowiadał o wiedzy praktycznej, którą wypadałoby mieć jadąc do Federacji Rosyjskiej. Opowiem Wam o swoich przygodach, co trzeba, co nie trzeba, jak z pieniążkami, gdzie można je ewentualnie wymienić, jak tam z tankowaniem, bazą noclegową i tak dalej. Od razu zaznaczam, ten odcinek będę się starał, żeby był merytoryczny. Nie będzie tutaj, że jakichś akcji gorących i opowiadał te historie, które już opowiadałem na kanale u Barego czy chłopaków z Jednośladu. Dzisiaj po prostu skoncentrujemy się tylko i wyłącznie na tym, co dla Was będzie ważne. A że jest końcówka stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, zaraz początek lutego, to pewnie wielu z Was myśli o tym, gdzie pojechać i marzą Wam się takie kraje jak Uzbekistan, Kirgistan, nie wiem, Kazachstan, ale patrząc na to, co dzisiaj się dzieje aktualnie w Iranie, to ten przejazd tam od strony, pomijając Rosję, może być utrudniony, więc mówię, kurczę, nagram to, bo jak szukałem informacji, to też mało ich było, a tutaj macie praktycznie wszystko z jednej ręki. Więc zaczynajmy. No, żeby wjechać do Federacji Rosyjskiej, potrzebna jest nam wiza i możemy tą wizę e, załatwić. Ja nie pamiętam, gdzie załatwiałem, przepraszam, nie pamiętam, pamiętam, gdzie załatwiałem, bo wizę załatwiałem poprzez pośrednictwo. Ja, tam macie coś takiego, że możecie sobie wykupić też vouchery, są trzy opcje, e, czyli jeden wjazd i wyjazd, to jest voucher, to tam gdzieś wychodzi około z tymi pośrednictwami pięćset siedemset złotych. Potem możecie sobie załatwić dwa wjazdy i dwa wyjazdy z Rosji, to tam gdzieś chyba około osiemset złotych z prowizjami i wszystkim kosztuje, no ale że ja wjeżdżałem kilka razy i wyjeżdżałem kilka razy z Federacji Rosyjskiej, to potrzebowałem tak zwaną wizę mnogokrotną i ona kosztowała mnie jakieś dwa osiemset, dwa dziewięćset tysięcy. dwa osiemset, tak, albo dwa dziewięćset, nie pamiętam dokładnie, no gdzieś około musicie tu liczyć sobie taką kwotę. W tej wizji mnogokro-, wizy mnogokrotnej było tam zaproszenie do Rosji, ubezpieczenie i tak dalej, i tak dalej, więc to wszystko, co jeśli chodzi o to, żebyśmy my jako obywatel Polski mogli wjechać do Federacji Rosyjskiej. E, więc tutaj te papiery potrzebne. E, następnie wjeżdżamy motocyklem, e, to trzeba kupić ubezpieczenie w Polsce. Ja nie znalazłem ubezpieczalni w Polsce, która by mi ubezpieczyła ten motocykl na czas pobytu w Federacji Rosyjskiej.
Być może jest i ja nie znalazłem, to mówię na podstawie swojego doświadczenia, żeby ktoś mi tam zaraz nie mądrował. Więc trzeba ubezpieczenie kupić i tak, można to zrobić w dwojaki sposób. Ponoć to można zrobić online u nas gdzieś poprzez strony rosyjskie, a ja albo mamy takie budki, gdzie możemy kupić tą astanowkę w Rosji. Budki oczywiście po przekroczeniu granicy już rosyjskiej. Koszt ubezpieczenia na dwa tygodnie to było około kurczę siedemdziesiąt sto dwadzieścia złotych. Ja jechałem Himalayanem czterysta pięćdziesiąt, nie mieli go w swojej bazie i ubezpieczony był jako B R sześćset pięćdziesiąt, Royal Enfield B R sześćset pięćdziesiąt, no ale numery V I N się zgadzały. Zresztą jak miałem kontrolę policyjną, policjant się do tego nie doczepił w żaden sposób. Więc to już jest druga informacja. Jeśli chodzi o ubezpieczenie, spokojnie, po każdej, po ka-, na, za każ-, na każdym przejściu jest zaraz po przekroczeniu jakaś budka z tym ubezpieczeniem. Ja byłem w godzinach popołudniowych, więc to był dzień, nie wiem jak ta sytuacja nocą wygląda, choć jak przekraczałem granicę mongolską, rosyjską, było noc, to nie było moż-, możliwości do kupienia tego ubezpieczenia. I tam się chyba kupuje na dziesięć, czternaście, trzydzieści dni, ale tu się nie martwcie, jest taka możliwość. Kolejną rzeczą, którą warto wiedzieć w Rosji, to jest kwestia oczywiście pieniążków. Kartą online nie zapłacimy, blikami, nic nie ma możliwości, nie ma możliwości wypłacenia gotówki. Warto mieć parę rubli ze sobą na ten pierwszy strzał, żeby były, były coś te pieniążki przy sobie, tysiąc, dwa tysiące rubli, to jest tam około stu złotych chyba, jak się nie mylę i sobie szybko to policzyłem. Wymienić bez problemu można euro i dolary, ale dolary zwracajcie uwagę, jak jedziecie na wschód, na Azję, żeby one były nowe, żeby wam ktoś tych starszych dolarów u nas w kantorze nie sprzedał, bo potem jest z tym lipa i to muszą być takie te nowe dolary. Ja pierwsze pieniądze wymieniłem tam nielegalnie, w, <laughs> nielegalnie w, na zasadzie, że była budka z tymi ubezpieczeniami, tam kupiłem i gościu mi tam wymienił, ale generalnie wymienia się w bankach w Rosji te pieniądze i nie w każdym. Nie każdy ma kasę, więc trzeba tam tego poszukać, ale z paszportem wymieniamy i robią to na miejscu bez problemu. Co do bazy noclegowej, tak jak wiecie, Booking nie działa, ale działa strona Travigo. Travigo? Nie wiem, jeśli się pomyliłem, to przejęzyczyłem, no to trudno, ale wiecie, o co mi chodzi. Więc ta strona działa, więc bez problemu tam noclegi możemy sobie znaleźć i w takich większych miastach, jak dłużej chcemy zostać. Ja sobie w Moskwie znalazłem w taki sposób, czy w Irkucku. Przez cały przejazd w Rosji ja nie spałem pod namiotem na dziko, bałem się, nie bałem, bałem się po prostu jakichś dziwnych różnych przygód, więc nie ryzykowałem. I jadąc głównymi drogami, To przy tych głównych drogach są te tak zwane gostynice, czyli te motele i bez problemu możemy tam znaleźć nocleg. To w zależności od miejsca to jest tak od sześćdziesięciu do stu czterdziestu złotych, czy od pięćdziesięciu do stu czterdziestu złotych zapłaciłem za noclegi. Na ogół taka średnia wliczając to jest około dziewięćdziesiąt złotych za jedną osobę. Co do tego jakości tych motelów, no to niektóre były spoko, a niektóre były takie, że no bałem się wziąć prysznic, to Wam od razu powiem, czy musiałem spać w śpiworze, no ale było, było sucho. Generalnie co do tych gostynic, to musicie zwrócić uwagę na jedną rzecz, że jeśli jedziemy w dzień, jesteśmy tam gdzieś na Sybirze, Dalekim Wschodzie, to Rosjanie nie jeżdżą samochodami po nocach i u nich jest tak, tam zauważyłem, że oni zjeżdżają do tych gostynic i bardzo często nie ma miejsc noclegowych, jak szukamy go, tego miejsca po dwudziestej pierwszej, więc tak mm, polecam szukać pomiędzy dziewiętnastą, zjeżdżać na przerwę, dziewiętnastą, dwudziestą, trzydzieści, żeby nie później, bo potem nie ma miejsc. Ja, ja myślałem, że oni mi na złość robią, ale naprawdę e, pamiętam, jak jechałem e, do Ułan-Ude, po drodze mijając chyba z trzynaście czternaście gostynic i rzeczywiście one były wszystkie pełne, parkingi pozajmowane, więc e, na to musicie uważać, jeśli chcecie sobie tam spać. Co do stacji benzynowych, to na ogół to były dziewięćdziesiątki dwójki i dziewięćdziesiątki piątki. Te tankowanie jest takie tam nieprzyjemne w większości stacjach, bo były już stacje takie bardziej europejskie, czyli na zasadzie podjeżdżamy e, motocyklem, schodzimy z motocykla, idziemy mówić, e, za ile tankujemy, ile chcemy. No ja mówiłem zawsze, że do pełna, ale nie wiem, ile mi do pełna wyszło, więc dawałem w zastaw swoje pieniążki, tam te dwa tysiące rubli, żebym sobie dotankował i mógł wziąć resztę, ale trzeba było im tłumaczyć, że tak można to zrobić. Po zatankowaniu idziemy tą resztę odzyskać, nie? Bo jak płacimy kartą, to nie ma problemu, no ale kartą, jak już Wam wspominałem, nie możemy płacić. Często, częstotliwość stacji duża, ani razu w Rosji mi nie brakło paliwa i nie bałem się, że mi paliwa braknie gdzieś, więc te stacje benzynowe są gdzieś dosyć, no jest ich, jest ich sporo. To to jest rzecz, jeśli chodzi o tankowanie, o noclegach powiedziałem, o wizy powiedziałem, co jeszcze? Aha, jak będziecie dojeżdżać w Moskwa, Moskw, na Moskwie są um, antyradary, ja nie wiem, zagłuszacze, G P S-ów i tak dalej, więc tam mapy nie działają nawet offline. Miałem problem z tym ogromny, żeby trafić w miejsce, gdzie chcę jechać i tutaj też to trzeba mieć to na uwadze, że tam gdzieś ta ręczna mapa na pewno by się przydała. Mi się udało trafić w te miejsce, ten hotel, którego szukałem w Moskwie, bo poprosiłem taksówkarza o pomoc, ludzi mi pomogli dojechać, ale było to, możecie mi wierzyć, naprawdę bardzo, ale to bardzo trudne. I jeśli chodzi o ogólnie, z jakich map ja korzystałem jadąc w Rosji, to pościągałem sobie mapy Google offline'owe i działały, miały tam z dwa cztery błędy, ale generalnie namierzały mniej więcej, jeździłem na Google offline. Tak, co tu jeszcze, bo ja to wszystko oczywiście tradycyjnie, spontanicznie mówię, więc gdybym gdzieś czegoś zapomniał, czekajcie, sobie muszę powtórzyć. Nawigację powiedziałem, hotele powiedziałem, tankowanie powiedziałem, kasa powiedziałem. Co do sklepu wszystko jest, wszystkie produkty są, co potrzebujemy, więc nie ma sensu ich taszczyć ze sobą. Dodatkowo, czy jakieś nieprzyjem-, nieprzyjemności od zwykłych Rosjanów nie spotkałem, może jeden, dwa głupie komentarze, ale tym nie, nie przejmowałbym się w tym, o tym w żaden sposób, więc generalnie wygląda to dosyć ciekawie. Aha, jest jeszcze ta autostrada M dwanaście. Budują autostradę z Moskwy do Władywostoku, ma lecieć, ona się nazywa M dwanaście i ona jest płatna. Ja na nią wjechałem, ryzykując, miałem nadzieję, że będą gdzieś jakieś bramki i tak dalej. Okazało się, że możemy zapłacić za nią tylko online, ale że jesteśmy Polakami, to tego online'u nie mogłem zapłacić. Na szczęście skorzystałem z pomocy mojej nauczycielki z rosyjskiego, Tatiany, którą serdecznie tutaj pozdrawiam. I Tatiana ma rodzinę w Rosji, więc udało mi się zapłacić za tą autostradę, ale rachunek dopiero przyszedł, pojawił się online po ukończeniu tej autostrady i dokładnie nam wyliczyło co i jak, więc udało mi się to opłacić, więc nie wiem, czy z tego powodu były jakieś kredki na granicy by były, czy nie, ale generalnie jak nie macie kogoś znajomego z możliwością płacenia w Rosji, omijajcie te M dwanaście, bo jest to ryzykowne. Ta autostrada jest na bardzo wysokim poziomie, naprawdę wygląda to, jest, jest to wow. No, bardziej przypomina drogę ekspresową, no ale świeża droga, bardzo pusto, stacje benzynowe tak nowoczesne, że hej. Więc tu z tą M dwanaście to tutaj uważajcie. Dobrze, że teraz zacząłem mówić, bo jak z dostępnością do Wi-Fi? W Rosji nie mamy problemu z dostępnością do Wi-Fi, jest na stacjach benzynowych, w hostelach i tak dalej, ale bardzo często będziemy musieli się rejestrować naszym głównym numerem z Polski po prostu i dostępność jest całkowita. Zresztą ja nie miałem, jak zgubiłem swój telefon z tym głównym numerem polskim, Rosjanie mi udostępniali swoje Wi-Fi bez problemu, więc tylko trzeba po prostu ich poprosić. Co do języka, no u mnie ja говорю по-русски ciut ciut, więc ja się dogadałem z Rosjanami. Te podcyrylice oczywiście znam, tę podstawę znam, ale uważam, że jeśli nie znasz rosyjskiego, bez problemu przejedziesz.
Jak zatrzymają was służby czy policja, no to lepiej mówić, że nie znacie tego rosyjskiego, bo potem oni, bariera językowa zrobi swoje. Coś po angielsku oni dukają, więc łatwiej się dogadać po angielsku niż w Mongolii czy Kazachstanie, to na pewno w Rosji. Dodatkowo miałem trzy kontrole policyjne. Raz po prostu to była kontrola wszystkich motocyklistów i papiery sprawdzali, ewidentnie mieli jakąś akcję. Druga kontrola to była, czy mam ubezpieczenie. Raz mnie tylko policjant zatrzymał, sprawdzić, czy mam ubezpieczenie wykupione i no sprawdził, puścił mnie od razu, a raz mnie złapali na podwójnej ciągłej, jak wyprzedzałem i za to zabierałem tam prawo jazdy w Rosji, więc na to proszę uważać. Musicie się tam pilnować, żeby tego nie robić i nie wyprzedzać na podwójnej ciągłej, nawet jak Wam miejsce udostępniają kierowcy przed, to na pewno. Co jeszcze, jak Rosjanie jeżdżą, no jeżdżą jak wariaci, zwłaszcza na drogach takich zwykłych, nie tych dwóch, dwupasmowych, wyprzedzają się na trzeciego w miejscach dozwolonych. Sam widziałem śmiertelny wypadek, więc no trzeba tam po prostu na Sybirze mocniej uważać. Więc tak, a co do rosyjskiego, jak macie problem z rosyjskim, to napiszcie do mnie w D M-ach, bez problemu, dam namiary Wam na moją nauczycielkę z rosyjskiego, Tatianę, ona prowadzi też za-, zajęcia online, więc chociaż tą cyrylicę, te podstawowe zwroty, bez problemu e, możecie to pojąć. Czekajcie, ja nagrywam to na spontanie, jednym ciągiem, w międzyczasie chyba tam będą zdjęcia sobie latały z Rosji, które udało mi się zrobić i których nie zgubiłem, więc możecie sobie e, zobaczyć. E, co do cen, no ceny są bardzo zbliżone jak w Polsce. Może niektóre artykuły spożywcze te e, rosyjskie są e, tańsze. Paliwo wtedy było jakieś trzy złote, jak do-, dobrze pamiętam, i to była najtańsza rzecz, ale zdarzało się, że hot dog z Coca-Colą pół litra dwadzieścia pięć złotych mnie kosztowało. Yy, więc yy, to tak, to tak w skrócie na szybko, też chciałem taki merytoryczny, tak jak mówię, odcinek Wam powiedzieć. Ja to mówię z głowy, spontanicznie, żeby też nikt się potem do mnie nie doczepiał, że mam słabą polszczyznę, mam ładną polszczyznę, jak się skoncentruję, ale ten filmik yy, ma być robiony na luzie, więc yy, tu mi proszę wybaczyć. Jeśli macie jakieś pytania o czymś, czegoś Wam nie powiedziałem i chcecie do, coś dopytać, to śmiało w komentarzach zadawajcie pytanie dotyczące tych Rosji. Ja na pewno każdemu z Was serdecznie opowiem. I jeśli byście chcieli też taką serię tych filmików odnośnie jak to wyglądało w Kazachstanie i w Mongolii z noclegami, z tankowaniem, z ludźmi, to dajcie znać w komentarzach. To ja chętnie się podzielę, nie będziecie musieli wertować stron internetowych, co i jak, no bo tam zresztą, jak wiecie doskonale, byłem. No i super, w ogóle dziękuję Wam, że oglądacie. Jestem w szoku, że to jest mój czwarty filmik i każdy naprawdę powyżej tysiąca ma już wyświetleń. Dla mnie to jest prawdziwe wow. Nie spodziewałem się takiego odbioru i ten odbiór jest w większości pozytywny, za to dziękuję. I za tydzień się pojawi na pewno rozmowa z, z Moniką z firmy A D V Inside Motohero, Chronojewska. Monika, jak przekręciłem Twoje nazwisko, to mi wybacz. No i tyle. Życzę Wam pięknego tygodnia i byle do wiosny. Trzymajcie się, buziaczki. A jeszcze postscriptum, już zdążyłem mikrofon zdjąć. Ważna informacja. Jak przekraczamy granicę rosyjską, to będą chcieli od nas wypełnienia dokumentów celnych dotyczących motocykla. I powiem Wam, że to jest dosyć skomplikowane, ponieważ no, ja miałem z tym problem, mimo że mówię, czytam po rosyjsku bez problemu. Tam będzie trzeba podać, gdzie jedziemy, z jakiego kraju do jakiego i to dokładnie cel. Ja musiałem wpisać Mongolię, że tranzyt, jakim motocyklem jadę, numer W I N, jaki jest koszt tego motocykla, w jakich miejscach się będę zatrzymywał do spania. Więc tutaj bym się przygotował na waszym miejscu, bo na pewno te dokumenty celne gdzieś latają po, po internetach, żeby to po prostu sobie przygotować i wiedzieć, co się wypełni. Na jednej granicy mogłem pisać po angielsku, na drugiej musiałem cyrylicą e, pisać, przepisywać. Na jednej granicy nikt mi nie pomógł, na drugiej to wypełniła za mnie celniczka, więc jak na to traficie, ale musicie być na to przygotowani. I po prostu, no tak jak powiedziałem, sprawdźcie co sobie na internetach, na pewno z G P chatem czy z czymś da się to zrobić, bo nie będziecie tracić na to zbędnego czasu. I dodatkowo na granicach też oni mogą poprosić od Was sprawdzenie telefonu, co macie, najlepiej mieć dwa, trzy telefony, ale sprawdzają dokładnie. Mi się trafiło, że sprawdzali naprawdę bardzo dokładnie moje telefony, czytając rozmowy. Na jednym przejściu tylko zdjęcia, a na dwóch chyba nic nie sprawdzali, bo mieli to gdzieś, więc na to też musimy się przygotować, jeśli chodzi o przejścia graniczne. Ale jak już Wam tam mówiłem, to sprawdźcie sobie na moich rozmowach u Barego czy, czy u chłopaków z Jednośladu. To tyle. Jak mi się coś nic nie przypomni, to nie będzie postscriptum dwa. Trzymajcie się raz jeszcze i buziaki. Pa!